Dobrze. Kochanie, ładnie wyglądam?
Tak, mamusiu.
Dobrze. Czemu ty się jeszcze nie przebrałaś? Pamiętam, kiedy powiedziałaś strój, a się z ciebie śmiałam.
Aha, pamiętam, mamusiu. Mamo, jaki strój mi dziwny dali. Zobacz.
O, widzę.
Ja, sichus.
Kochanie, ja ubieram top. Mam taki słodziutki topik. Ale ten jest ładniejszy topik. Dobrze, bierzemy top. Napiszemy Stitch.
Mam taki topik, mamo, zobacz.
Taki sam jak ja.
Albo inny sobie wezmę inny.
Kochanie, wiesz jaki ja miałam? Ja mam taki Stitch. Ja mam taką.
Mamo.
Stitch. Co?
Ja chcę mieć zwierzątko Stitcha. Ja kocham Stitchu.
Kochasz Stitcha?
Aha.
Dobrze. A szukam jakiegoś fajne spodnie.
Mamuś.
Co?
Bo moja koleżanka, wiesz jak ma na imię?
Jak?
Angel.
Angel?
Tak.
No, ładne imię.
Angelo Stitchu.
Zobacz, co ja znalazłam.
Angel.
No. Może w tym zostanę. Ładna ta Angel. Może to napiszę Angel. Dobra, mamy napisane Angel.
Ja mam to ubrane, mamuś. Ten będę miała.
Ej, co to jest? Czy to jest po angielsku anioł?
Tak.
Stitch!
Ja będę miała An...
Angel!
Ja będę miała Angel.
Patrz, mam Angel!
Też to masz, mamo?
Co napisałam? Jak? Stitch Angel. O, zobaczcie, jakie...
Stitch Angel!
Nie mogę! Ale my nagrywamy. Dobrze, może być. Kochanie, ładnie wyglądam? Stitch Angel. Ale masz tutaj. Stitch Angel.
Dobrze, jesteśmy gotowi. Ale ty jeszcze nie jesteś gotowa. Ej, kochany, prawie ma podobne bluzki, zobacz. Tutaj i tutaj jest tak samo. A, mam inną bluzkę, mi zerwało, bluzki mi zerwało.
Angel.
Dobrze.
Mamo, ubierzesz to samo co ja?
Dobrze.
Mamo, jesteśmy tak samo ubrani prawie.
No, ale a spodnie ubierzesz tak samo jak ja?
A jak to się nazywa?
Ten. Stitch Angel. Nie. Stitch Angel. Może znajdę jakieś inne spodnie. Hmm. Dobrze, poszukamy.
A może to zobacz, mamusiu.
Co?
To takie.
To?
Mhm.
Nie, nie pasuje. A ta? To jest takie piżamowe trochę.
Aha.
Dobra.
Te są ładne.
Ale nie pasuje. Znaczy nie patrz, to nie mam.
To spódniczka.
No.
Albo to, mamusiu. To są niby, to są taka, widzisz?
Ale to nie pasuje. Zobacz, może taka? Nie.
Tak, takie, takie, mamusiu.
Dobrze, będzie miała taki topik. Dobra, szykuj się. Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Szykuję się. Tak, widzę cię, mamo.
Dobrze. To szybciej. Będziemy takie... Już jest dzień? Co my tak w nocy? Tutaj. Yy, mam inne spodnie. Aha. Aha. Mam inne spodnie, ale jakie to były? Dobra, mam te same spodnie. Dobra, poszukamy ci takie same spodnie. Dobra, jeszcze szukamy takich spodni.
Mamo,
Tak.
a kiedy będzie y, nowy rok?
Za rok.
Ale nowy ten rok.
No mówię za rok.
Mama, a jaki jest no rok?
Rok? Rok?
Tak.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Mama, a kupisz mi jakąś zabawkę?
Co? Gdzie?
No w sklepie.
W sklepie?
Ja chcę mieć inny kolor włosków.
Ale my nie mamy włosków.
Nie widać tu.
Coś Amelka nie działa. Dobrze.
Mamo.
Co?
Nudzi mi się w tym sklepie.
To szybciej się ubieraj. Nie, jakiś one, two, three, go challenge mi się pojawiło. No szukaj taki sam spodni.
Lekarze mówią, że jest przytomna.
Dobrze, szukaj, szukaj, szukaj.
Ale nie wiedzą,
Dobrze.
Taka jest.
czy to długo potrwa.
Tak jak
Kwiatuszki troszkę. Czekaj, chodźmy dalej. To? Yy, to coś Amelka. No to?
Te mogą być, bo one są te ze Stitchem.
Ale nie, nie tak samo, ale to nic. Może ja sobie zmienię spodnie.
Mówiła o tobie.
Hmm.
Mm, dlaczego masz Stitcha, a ja nie?
Co?
Dlaczego płaczecie?
Co?
Jest przytomna. Może mówić.
Patrz, masz te same spodnie.
I będę tak samo mama ubrani.
No, może chodzenie sobie. Jakie ty masz chodzenie?
Że
Będę chodzić jak ty, bo ja mam tak jestem prosto. A ty jest idealnie jak Stitchek. Dobrze?
Dobrze. Ja mam mamusiu.
To ty robisz.
Poczekaj, mama, zamula mi.
Ostatnie życzenie.
To jest jakiś nubek.
Pokaż. On nawet nie umie chodzić.
Mam.
Co ty mówisz?
Robot. Dobra, to jest ten.
Nie ma mowy.
Gdzie pokażesz mam?
Robot.
Ten.
Nie wierzę, że to jej ostatnie I ostatnie życzenie.
A włożenie? To. A to chodzenie jakie?
Mam wszystko na niej. Tylko jeden na tym nubku. Tu mam na tym nubku. A tu mam na robocie.
Ona będzie żyła.
Tu. Ostatni robot.
Pływanie też.
Nie mamy dużo czasu, więc podejmij
Ostatni jest robot.
Pierwszy.
decyzję.
Dobra, idziemy?
Mamusiu.
Co? Dobra, chodź.
Mamusiu, chodź na basen.
Na basen?
Tak, bo mi raz obiecałaś.
Nad morze ci obiecałam.
To pójdziemy nad morze też?
Tak. Ja domku nie zrobiłam.
Musisz do niej
Dobra, jedziemy.
Mamo.
Jedziemy.
Stoi w miejscu, przez chwilę stałeś w miejscu.
Nie, bo teraz jechałam.
Okej, to już widzę. Dopiero tu jesteś.
To cud.
Patrz, ktoś tak jedzie.
Żeby walczyć o życie.
Chodź.
Czekaj, mamusiu. Mamo, otworzysz mi drzwi?
Powiedzieć.
Mamo.
Wyjdź.
O, udało mi się.
Jakie ty masz pływanie, powiem takie. Mam tak samo. Fajnie?
Tak, mamo.
Załóż koło, bo ty jeszcze nie umiesz pływać.
Nie umiem pływać, nauczyłam się.
Kiedy?
No wczoraj.
No, ale my wczoraj nie byliśmy nigdzie, byliśmy tylko na lodach. Wiesz?
Mm. Mamo, ja idę na cień.
Kochanie, już idziemy do domku.
Mama, zobacz molo!
Gdzie?
Tu.
A, dobrze, widzę. A my już idziemy do domku.
Nie, mamo.
Musimy jeszcze zakupy zrobić, iść do Pepco, kupić ci...
Pójdziemy na lody.
Ale najpierw musimy iść do Pepco kupić...
O, zobacz!
Musimy iść do Pepco kupić ci...
Dziewczyny.
Musimy iść ci...
Mamo, zobacz, gdzie jestem.
Musimy ci kupić nowy plecak do szkoły. Bo jutro zaczyna zerówkę.
A nie pierwszą klasie?
Zerówkę.
Mamo, zobacz, gdzie jestem, nie mogę wyjść.
Sarunia, a ty co?
A może w ogóle razem tam...
Wow.
Sk- A, właśnie chciałam...
A wy nie możecie iść na podwórko?
Żeby chciała żyć.
Dobra, chodź. Idziemy do Pepco ci kupić nowy plecak.
Tak.
Miłe słowo, żeby dodać komuś.
Ja nie wiem, jaka się tu odnajdę.
Skok.
Odnajdzie się, poczekaj.
Jesteś?
Pomału.
Tak.
Znam cię.
Będzie być ciężko trochę będzie, no ale trudno.
To masz że babka jeszcze żyje.
Dobra, chodź, idziemy.
Tak.
Bo musiałam odpalić auto.
Drugi kurwa raz.
Mama, a, a pójdziemy ten jeździć na koniach?
Co? Idziemy do Pepco.
Okej.
No jeszcze na to siłę.
Chcesz nowy plecak, czy chcesz ten zepsuty plecak?
Nowy.
To może tak do siebie
Czekaj, musimy poszukać to Pepco.
No to sorry, bo ale, ale ja się, a mama ja długo jest komunista, to je.
Co tu się dzieje? Zobacz.
Może facety dwa takie świnie.
O, tu jest Pepco.
No ja sobie się gorzej, gorzej jak świnie.
Sklep.
To nie ma żadnego znaczenia.
To tam może tak się się.
Dobra, chodź.
Nie myśl o tym.
Mama.
Co? Chodź.
Szybko Stitch biegnie do góry.
Dobra, może tak się
Yy, czy to jest Pepco?
Balet!
Chodź! To nie ten sklep.
Tani, tani Stitch.
Pomyliłam się. Chodź.
Ty robisz tani Stitch.
Może tak do ciebie.
No to będziesz tym zepsutym plecakiem szła do szkoły jutro.
Nie.
Tak.
Ale koleżanka mi miała dać.
Co?
No.
Plecak nowy.
Ludzie ci ufają, gdy patrzą
Ten stary.
Już ona wstanie, to idzie, nie do domu.
Nowy mi miała dać. I da mi.
Ale ona go dostała, kiedy chodziła do ten.
Do przedszkola, a ona powiedziała mi, że on jest, jest zepsuty.
A mi mówiła, że jest nowy.
Chodź, ja cię poszukam, dobrze? Poszukam.
Mam.
Wybierz, ale ładnie. Poszukam ci.
Okej.
I Q.
Co?
A, co ja robię?
Co?
Mamo! Co się tobą dzieje?
<laughs> Do, do tego, do Lombardu pójdę. I skrzynki oddać.
Hmm.
Weź nie przesadzaj, bo ty nie mam pieniędzy.
Szukam sobie plecaczka nowego.
Taki duży nie, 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 weź nie przesadzaj.
No co?
Mamo, za chwilę znajdę jakiegoś.
Jakie są pieniądze?
Patrzę. Na różne plecaczki dla Stitchów.
A to ja z tego dostanę następne.
Dobra, ja ci już szukam.
Już mam trzy tysiące na koncie.
Ej, zaoszczędzisz za mieszkanie czterysta.
O Jezus.
Nie, dziękuję, dziękuję, tak oszczędzanie i
Nie wiem.
To są drogie te plecaki.
tak takie życie.
Ale mówię, że jak tu będzie mieszkała czterysta i tam tylko mieszkanie? Na spółę?
To nie takie życie, że tak się to dobrze mówię, ale się to, to,
Znalazłam plecaczek dla ciebie.
Ja znalazłam taki Stitch.
to w sercu siedzi.
Weź go.
Mama tak.
Ten pluszak.
On cały czas... To jest...
Weź. Ładny plecaczek ci wybrałam.
On jest, on jest za duży.
Za duży?
Ty chodzimy sobie mnie
To weź go.
Tak, chcę tego.
wyciągaj, bierz stąd.
Yy, co jest? Czy ten spróbuj?
Nie.
Ten spróbuj. To jest za
No i dobra,
Mama,
duży.
przykro mi się
zasłaniasz
Takie moje
wyciągać.
mi.
nowe.
Za duży.
Nie lubię takie kolor.
Ten, ten jest idealny. Bo to jest taki plecak, mama, w kształcie, w kształcie Stitcha.
Dobrze. Chodź.
Zobacz, jaki ładny jest
Chodź, idziemy.
No i to mi przykro, że mi nie przykro?
mój plecak. Mama, kiedy do szkoły?
Teraz. Ale...
Tak, zobacz, ktoś ma takie auto jak ty.
A dobre majtki?
No, widać. Chodź. Jaką ma... Dzisiaj masz lekcję stitchową?
Tak.
Pa, kochanie.
Pa, mamusiu.
Po, pójdę po ciebie.
To mi przykro mi, że no, mi nie przykro.
Czy majtki jakieś?
Pa, mamuś.
Pa. Dobra. Czynię sobie tak. Dobra, jak to tu nie mam domka, ale to nic. dwadzieścia jeden. Może zróbmy sobie nowy domek. <gasps> Hmm. Ten weźmiemy. By było fajnie. Dobra, dzisiaj kończymy ten odcinek. Pa!